Postanowiliśmy stać się budzącą się szkołą, ponieważ najwyższy czas, by się obudzić i skupić się na tym, co w szkolnictwie najważniejsze, czyli zdobywaniu wiedzy. Chcielibyśmy zwrócić większą uwagę na przekazywanie uczniom informacji zwrotnej, dlatego od tego roku szkolnego planujemy odejść od średniej ważonej. Pragniemy również skupić się na budowaniu relacji. W codziennym biegu zapominamy bowiem, co tak naprawdę jest w życiu ważne. Mamy nadzieję, że zmiana przestrzeni na bardziej przyjazną uczniom, zwrot spowodowany odejściem od średniej ważonej, skupienie się na nauczaniu, a nie na ocenianiu, to droga do sukcesu dla naszej placówki.
Trzymajcie kciuki!